Wydawałoby się, że szukanie w tym mieście ustronnego miejsca do nagrania właśnie takiego wstępniaka graniczy z cudem, ale okazuje się, że wystarczy dosłownie na chwilę zejść z głównej ulicy, wejść w taką właśnie poboczną i co mamy? Rośliny dające tlen, kanciate budynki chroniące przed hałasem, a nawet y, ptaszki w klatkach dające namiastkę natury w tej miejskiej dżungli. I koncepcja dzisiejszego odcinka będzie w miarę prosta, aczkolwiek jego wykonanie może okazać się nieco skomplikowane. Już mówię, o co chodzi. Po pierwsze, zawiążę sobie oczy opaską, a następnie wsiądę w motorikszę i dam się wywieźć dziesięć kilometrów od miejsca, yy, w którym stoję. Następnie włączę lokalizator G P S i za jego pomocą spróbuję wrócić na miejsce, kompletnie nie znając miasta, kompletnie nie znając punktów orientacyjnych. A wiedzcie, że to jest naprawdę miejska dżungla, w której bardzo łatwo się zgubić. Zacząłem od ustalenia wyjściowej pozycji. Jesteśmy tutaj właśnie w takim dosyć zatłoczonym miejscu w środku miasta. No, nie powiem, że w środku miasta, w środku, w środku gdzieś tam. W każdym razie ustaliłem pozycję G P S. Przyłączam sobie teraz e, urządzenie do szyi. No i co? I pozostaje mi tylko przykryć oczy i jechać. dziesięć kilometrów, coś około dziesięć kilometrów i wrócić. Tylko za pomocą e, tego. Portret władcy mógłby być jakimś punktem orientacyjnym, gdyby nie to, że tutaj wszędzie są portrety władcy. Choć lokalizator dosyć wyraźnie pokazuje mi drogę w tym kierunku, to nie jestem pewien, czy chcę tam iść, bo teren jest zagrodzony barierkami, wszędzie jest pełno policji, opancerzone wozy. Chyba odbywają się tu jakieś antyrządowe protesty, o których ostatnio było głośno, ale mimo wszystko pójdę tam.
ยามแม่คืนจำฟ้า เหมือนมันข้าช้ำใจ ยามมึงพาพึกซอยลำเย็นหรือไทยข้าน้อย ยามแม่ฝนพำฟ้า เหมือนมันข้าต่ำต้อย เฝ้าละมาบัวพานมัวคอยใจนั้นลอยถึงเธอ
Nie jestem pewien, czy to jest jakiś protest, czy po prostu targowisko. Trudno wyczuć. Tutaj są takie dziwne miejsca, że naprawdę ciężko powiedzieć, gdzie jestem. Psy poubierane w t-shirty. E, czuję się trochę jak w tym programie Idiota za granicą. Wchodzę nie wiem gdzie, z kijem od szczotki. Ale idziemy tam, gdzie pokazuje G P S. Ostre tajskie przyprawy są tak ostre, że wystarczy przejść obok nich, <laughs> żeby je poczuć na oczach. Przepisy ruchu drogowego w tym mieście są traktowane z dużą dowolnością. I nawet przejście dla pieszych może okazać się niezłym wyzwaniem. Czas coś wypić, bo grozi mi odwodnienie.
แท้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมงามว่าโอ้ยแม่นเหรอเราใส่ตัวนี้ไล่ใส่บุญ
กินอะไรยะ กินอะไรยะ
Kola w woreczku, tego się nie spodziewałem. <laughs> Zaskoczenie na każdym kroku. Ciągle mnie ktoś zaczepia, ciągle mnie coś rozprasza. A kilometry na urządzeniu nawigacyjnym wcale się nie zmniejszają. Wręcz powiedziałbym, że stoją w miejscu. Dlatego muszę sobie postanowić, że teraz będę szedł. No przynajmniej te pięć kilometrów. Tak, żeby nic mnie nie rozpraszało. Chociaż powiem wam, że ciężko jest. Owoce, tajskie dziewczyny. <laughs> Okej.
Jaka cisza. Żeby doświadczyć ciszy w centrum Bangkoku, trzeba wejść w takie miejsce. Ni to ryneczek, ni to jakiś składzik. Trochę tu strasznie. Ale już jestem. <laughs> Już jest jasno. I pójdziemy sobie tam. Marzyłem o tym, żeby znaleźć się właśnie w takim miejscu, <clears throat> czyli w Bangkoku, którego nie pokazują żadne przewodniki turystyczne. Zaczynam mieć coraz większe obawy, wchodząc w takie miejsca. Nie wiem, czy powinienem to robić. Ludzie patrzą trochę na mnie jak na kosmitę. I nie bez przyczyny. <clears throat> Mam nadzieję, że wyjdę stąd z kamerami.
Rain รถไฟ rain เออ
Okej, okej. Oh, now it's okay. Thank you. Backtrack, mimo że bardzo pomocny, to nie przewiduje ślepych uliczek w slumsach. <laughs> Ale zdaje się, że wyszedłem na główną ulicę. Albo raczej na... na torowisko. Aha, aha. Okej, dobra. Może być torowisko. Jak tylko znajdę jakąś ulicę, to idę w lewo, bo szczerze mówiąc średnio mi się, średnio mi się tu podoba. <clears throat> Dobra. Dobra, jestem na prostej drodze. Przeszedłem dopiero dwa kilometry. No, trzeba się sprężać, bo mi dnia nie starczy. <clears throat> Odkryłem dość ciekawy obiekt. Mianowicie niedokończona nitka wiaduktu. Za moimi plecami, ale niestety wątpię, czy starczy mi czasu, żeby to miejsce odwiedzić. Wejść tam, gdzie się zaczyna i dojść aż do miejsca, gdzie się kończy. To byłaby niezła przygoda, bo z góry musi być niezły widok na stare miasto. Może kiedyś.
Hałas jak byk. Znowu nie wiem, czy dobrze robię, wchodząc w takie miejsce, ale taką najszybszą drogę pokazał mi mój backtrack. Wygląda to na jakieś bardzo kameralne osiedle. Niskobudżetowe. Mimo wszystko zaryzykuję i pójdę tamtędy właśnie. Tutaj już nic mnie nie dziwi, bo przecież takie oczywiste, że na jednym straganie jest coś w rodzaju seks shopu. Obok są pieczone kurczaki, podróbki rajbanów, kokosy i kastety. Tutaj nic nie dziwi. Ale taki kastet to chyba sobie kupię. cztery kilometry. Wcale nie jestem głodny. Na szczęście już całkiem niedaleko. trzy i pół kilometra. Temperatura trzydzieści jeden stopni. Co zrobić? Trzeba iść. A zalety takiego chodzenia najkrótszą drogą są liczne. Bo można zobaczyć całkiem ciekawe miejsca. Jak na przykład to.
Centrum Bangkoku? A co, zamieszkam sobie w tropikalnej dżungli. Bangkok zdaje się być pełen ślepych uliczek i to długich. I teraz już chyba wiem, jak je rozpoznawać. Jeżeli na takiej uliczce nie ma ani jednego samochodu, to prawdopodobnie jest to ślepa uliczka. I wracaj sobie. Ciekawe, czy półdzikie psy, których w Bangkoku jest mnóstwo, potrafią czytać po angielsku. Znowu wybrałem trasę na skróty. Oby te skróty okazały się prawdziwe, bo nie chciałbym się cofać. Droga nie należy do najprostszych. Ciągle jakieś przeszkody. Mostki, nie mostki. Ale coś mi się wydaje, że ten skrót będzie w porządku, bo tam przede mną jest most. Zapewne da się na niego wejść. A tak buduje się Bangkok. Po drodze natrafiłem już na kilka takich opuszczonych, niedokończonych obiektów. Najsłynniejszy z nich w Bangkoku, Saturn Unique, ma czterdzieści dziewięć pięter i podobno można do niego wejść. Na własne ryzyko oczywiście. Mój backtrack pokazuje już tylko czterysta dziewięćdziesiąt trzy metry. I całe szczęście, bo szczerze mówiąc mam już dosyć tego łażenia. Trasa, którą zrobiłem dzisiaj, to nie było dziesięć kilometrów, bo nie leciałem jak ptak po prostej drodze. Nie wiem, jak kierowca skutera to zrobił, że wywiózł mnie równe dziesięć kilometrów. Jak on to zrobił? Przecież on nie miał G P S a. On miał tylko licznik w skuterze. W każdym bądź razie czterysta dziewięćdziesiąt metrów. W oddali widzę już budynek, który widzę również ze swojego okna w hotelu. Więc to już jest ostatnia prosta. No i wygląda na to, że jestem na miejscu. Zaczyna się ściemniać, więc musiało mi to zająć ładne parę godzin. Ale Bangkoku nie da się przejść, nie zatrzymując się, nie oglądając czegoś, nie próbując czegoś. Backtrack pokazuje czterdzieści sześć metrów i nie myli się, bo po drugiej stronie ulicy jest już mój hotel, do którego teraz pójdę sobie troszkę odpocząć, przede wszystkim się napić, bo jestem totalnie odwodniony. Śmierdzę pewnie nie lepiej niż pół Bangkoku.
No więc idę. Jeszcze przede mną ruchliwa ulica, której nie da się przejść.